Koło Kultury.
Przed mikrofonem Jolanta Drużyńska. I pozostajemy, proszę Państwa, w Pałacu Sztuki. Tym razem przeniesiemy się do świetlicy imienia Stanisława Wyspiańskiego, a tam wystawa krakowskiej malarki Magdaleny Nałęcz. Wystawa nosi tytuł Otchłań i odwołuje się do jednego z cykli malarki, który właśnie został na wystawie zaprezentowany. Ale tak mi się wydaje, że na wystawie możemy zobaczyć nie tylko obrazy z cyklu Otchłań, bo pojawiły się tam również bardzo interesujące miniatury. Czy one również przynależą do tego cyklu? Myślę, że o tym opowie nam autorka, pani Magdalena Nałęcz, razem ze mną w studio. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie.
Bardzo się cieszę, że, że mogłyśmy się spotkać i porozmawiać o tej wystawie. Wystawa w świetlicy Stanisława Wyspiańskiego to nie jest duża wystawa, bo też i świetlica nie jest pomieszczeniem bardzo dużym, ale trochę tych obrazów na szczęście się tam pomieściło. Powiedziałam, że są obrazy z cyklu, z cyklu Otchłań, ale oprócz tego znalazły się miniatury, ponieważ one są blisko wejścia, te miniatury, zaraz jak wchodzimy po prawej stronie, Państwo zobaczą całe cykle tych miniatur, to może od nich zaczniemy.
Tak, bo tak naprawdę ten cały cykl zaczął się od tych miniatur i od takiej rzeczywistej obserwacji w naturze, z natury i przeniesieniem to, co w realu, na właśnie te impresjonistyczne, wrażeniowe miniaturki malowane olejem na papierze oraz szkice tuszem, które również były wykonywane w naturze, bo jak Państwo się zorientujecie, głównym motywem i inspiracją do powstania tego cyklu była woda, tafla wody, zjawiska atmosferyczne, jakie zachodzą między niebem a wodą, morzem, jeziorem, rzeką.
No i mogłabym powiedzieć, tam ta woda ujawnia się z całą wyrazistością i pokazuje nam też pełnię tego żywiołu. Ale wracając do tych miniatur, oczywiście mamy jakby dwie serie miniatur. Z jednej strony, jak pani mówi, te miniatury malarskie i z drugiej strony te wykonywane tuszem. Te wykonywane tusze są bardzo interesujące. One takie są, jak się im przyglądnąć, takie troszeczkę w, w kolorystyce sepi, jak stare fotografie, a przecież nie są.
One faktycznie powstawały w naturze, w bardzo upalne dni, więc czasem kartka spadła mi do wody, czasem przy, przygrzało mocniej słońce i one po prostu takie w zmieszaniu z tą naturą, w której powstawały, takie, taki mają odbiór, że faktycznie są, mają dużo laserunków, różnych przetarć. Czasem przypadek zamieniam w jakość po prostu rysunkową na tych miniaturkach.
No i mają taki charakter jakby starych.
No to jest ciekawe, czyli pani mówi, że powstawały w plenerze, co, co od razu pokazuje nam, że prac, po pierwsze pracuje pani w plenerze, a po drugie, że te niespodzianki plenerowe artysta może przełożyć na y, walor swoich prac.
Dokładnie tak. Jeśli mam możliwość, że znajdę taki zakątek w plenerze, że mogę pracować sama, ponieważ nie lubię tłumu i jak ktoś patrzy mi przez ramię, to wtedy faktycznie część rzeczy powstaje w naturze. Natomiast generalnie lubię studio i swój klimat, swoją atmosferę i pracę taką w samotności.
Te miniatury robione tuszem noszą nazwę jezioro, czyli do, odwołują nam się woda, tak, ale jezioro. Jezioro nie zawsze musi być spokojne oczywiście i woda jeziora nie zawsze bywa spokojna, to w zależności od gabarytów tego jeziora, ale to, a potem już te kolejne miniatury, no to już odsłona właściwego cyklu otchłań.
Tak, one opowiadają o zjawiskach atmosferycznych, o burzach, o świetle, które się pojawia na niebie, o chmurach, które się odbijają w tafli wody. Generalnie głównym motywem jest morze.
Kiedy mówimy o wodzie, prawda, że woda jest motywem, że ten żywioł wody jest motywem, to, że będziemy obracać się w pewnej charakterystycznej dla tej wody kolorystyce. Oczywiście wody mają różne odcienie błękitu, szarości, granatu, zieleni, ale na pani obrazach to wcale nie są tylko te kolory. Właśnie to, co jest zaskakujące, to powiedziałabym pojawienie się takich niespodziewanych barw.
Tak, no bo sama natura nas takimi barwami zaskakuje. No, niebo i morze może być rozgrzane do czerwoności, a równie dobrze może być groźne i ciemnogranatowe, wręcz czarne, tak? Więc jakby sama natura sugeruje też i kolorystykę, ale tak naprawdę i te motywy, i środki wyrazu, jakimi się posługuję, służą mi zupełnie do czegoś innego w tych obrazach, żeby doprowadzić je zupełnie w inny wymiar.
Czyli do czego?
No właśnie początkiem jest odzwierciedlenie natury, potem przez te środki wyrazu doprowadzenie tych obrazów do tak, tak naprawdę do abstrakcji, do zabawy materią, a wszystko spina tytuł Otchłań i tak naprawdę ona nadaje sens i ideę i to, co chciałam pokazać w tych obrazach, czyli tak naprawdę opowiedzieć o nas i o naszych uczuciach, o, tych, o tym, co w nas tam głęboko siedzi.
Kiedy wypowiadamy słowo otchłań albo myślimy o otchłani, to raczej nie towarzyszą nam takie pozytywne uczucia. Raczej otchłań działa na nas jako coś, co może nas nawet przerazić.
Tak, no bo otchłań,
Może pociągać, ale, ale i przerażać.
otchłań to taka czarna dziura, jakaś, jakiś bezkres nieograniczony, jakaś daleka przestrzeń, niebotyczność, coś nieosiągalnego dla nas, a tak naprawdę jakby pomysł na ten tytuł właśnie się też wziął w sumie z natury, no bo z obserwacji tej tafli wody, w której się odbija ta rzeczywistość, odbija się niebo i nie wiemy, czy to niebo jest nad nami, czy jest pod naszymi stopami. Nasze twarze się odbijają w wodzie. Czasem Ta tafla wody odzwierciedla ten obraz rzeczywisty w spo-, sposób bardzo realistyczny, a czasem zupełnie go zniekształca, wykrzywia i to tak naprawdę stało się tym takim motywem moich poszukiwań w tych obrazach.
Takim intrygującym, prawda?
Tak, tak.
No bo otchłań jednocześnie jest oczywiście pewną tajemnicą, którą jeśli chcemy, no możemy zgłębić. Pytanie tylko, czy chcemy.
No w tych obrazach też się pojawiają smugi światła, tak? No bo poprzez te chmurne chmury czy wzburzone fale pojawiają się smugi światła i słońca i nieba, które daje pewien optymizm.
Mówiłam właśnie o tej, mówiłam właśnie o tych niesamowitych barwach, prawda? I żółcie, i złoty, i, i róże, i zielenie, tak. Takie bardzo intensywne.
Ten motyw dał dużo możliwości właśnie, zarówno takich symbolicznych do opowiedzenia o tym drugim dnie obrazu, a również do takiej fajnej zabawy malarskiej materią, bo tam są i plamy położone in pasto, grubo, są plamy rozdrobnione w taki, w takim geście po prostu action painting, czy też laserunki, więc to była...
Mhm. Bardzo ciekawe zresztą to jest, to warto się zatrzymać przy tych pracach i, i przyglądnąć się właśnie technice ich wykonania.
Więc ba- jest bardzo różna, tak? Na końcu powstały też zupełnie już abstrakcyjne akryle na papierze, gdzie również użyłam pigmenty brokatowe, co dodało też pewnego klimatu tej serii.
Pracuje Pani cyklami, tak?
Tak, tak, zawsze cyklami.
No właśnie. Czy to teraz jest akurat taki czas, że, że Panią zaintrygowała ta otchłań, jak Pani mówi też, w której się i rzeczywistość odbija i my w tej rzeczywistości się odbijamy? Jest tam jeszcze coś, czego nie znamy, no bo otchłań jest bezkresna.
Myślę, że jest wiele, czego nie znamy. To, to co pokazuję w Świetlicy Wyspiańskiego, jest jedynie fragmentem tego, nad czym pracuję od trzech lat. Tak naprawdę ten cykl poszedł już w zupełnie duże formy, zupełnie abstrakcyjne, oderwane już od, od rzeczywistości. Myślę, że widz patrząc na to już nie znajdzie tam horyzontu nieba, tylko już znajdzie samą ideę, którą chciałam przekazać. Powstał też taki cykl tysiąca pudełek od zapałek. Na każdym pudełku jest namalowany inny pejzaż, ale to już jakby opowieść na inną historię.
Ale to już nie jest otchłań, tak?
To jest nadal otchłań. To jest nadal otchłań, w zasadzie otchłań opowiadająca o piątej porze roku, której tak naprawdę nie ma, którą sobie możemy sami wyimaginować w naszej wyobraźni.
Mówi Pani, że od trzech lat maluje Pani tę otchłań i końca nie widać?
No, w zasadzie jeszcze mam kilka rzeczy do zrobienia w tym cyklu.
A do tej, do tej pory cykle, które Panią zajmowały, to? Tak.
Przed otchłanią też był taki trzyletni w zasadzie cykl, bardzo osobisty. To były ogrody wspomnień, który się składał z czterech części, z ogrodów miłości, który opowiadał o moich takich bliskich uczuciach, o ogrodach pożegnań, o moich bliskich, którzy odeszli, o ogrodach wyobraźni poświęcony twórcom, malarzom, którzy mnie inspirują.
I ogrody dzieciństwa, czyli taki mój powrót do, do starego albumu ze zdjęciami. I to był taki bardzo, bardzo osobisty cykl, który mnie mocno wyeksploatował przez ten czas i w zasadzie musiałam wrócić do natury. I stąd właściwie się wzięła ta otchłań, no bo wróciłam do natury, do obserwacji, do tych szkiców w plenerze, a potem już wiedziałam, w którym kierunku ten cykl pójdzie, więc tak go rozwinęłam.
Ten cykl Otchłań to właśnie i pejzaż, bo jednak to, co pani mówi, odwołanie do natury, oczywiście on jest przetworzony malarsko i przez panią, pani wyobraźnię, ale jednak pejzaż, ale też i abstrakcja.
No tak, no bo te środki wyrazu i te wszystkie zjawiska, które się na niebie i tej wodzie dzieją, stały się takim no, pretekstem do budowania obrazu jakby w zupełnie innym kierunku, odrealnieniem go.
Nie jest pani jedyną artystką, która zafascynowana naturą odchodzi jak gdyby od takiego przedstawiania tej natury, no nawet chociażby przetworzonej przez, przez artystyczne oko, właśnie do abstrakcji, że w tej naturze odnajduje takie elementy, które, które są na tyle fascynujące, że one mogą pociągnąć wyobraźnię malarską, a wtedy już mamy do czynienia już nie z konkretnym odwzorowaniem jakiejś tam nawet przetworzonej rzeczywistości, tylko właśnie z pewną abstrakcją, ale która gdzieś ma konotację jednak w tej naturze, tak?
Tak, ja właśnie lubię abstrakcję, w której widzę jakby źródło z natury, bo wtedy ona jest dla mnie taka prawdziwa. I w zasadzie to jest taki pierwszy mój cykl, który w ten sposób wymyśliłam i w ten sposób malarsko poprowadziłam, że właśnie został doprowadzony do tej abstrakcji. Jestem z tego no, zadowolona, bo to jest taka, taka nowość też i dla mnie.
Zaczęłyśmy od tych miniatur, bo tak rozpoczynamy oglądanie wystawy od, od tych miniatur, ale żeby uściślić, no to powiedzmy, że to są tylko takie dwa elementy, które pokazują nam miniatury. Pierwszy ten, o którym mówiłyśmy, który odwołuje się do tytułu, czyli do jeziora, różnych wizji jeziora i potem ten cykl miniatur Otchłań i to rozwinięcie otchłani. I tu trzeba dodać, że to są już obrazy wielkogabarytowe. A może jeszcze nie największe, bywają większe, ale też i nie małe.
Tak. Są większe z tej serii, ale tu pokazałam tylko taki wybór, który, no, no ze względu na powierzchnię, tak, galerii, taki wybór, no, takiej esencji tego, co chciałam opowiedzieć. Ten temat też zmusił mnie do tego, żeby poszukać innego um, formatu. Na wystawie są tak zwane w cudzysłowie ręcznikowe formaty, czyli bardzo długie płótna w pionie. Format posłużył mi jako narzędzie do pokazania ekspresji tych zjawisk, które chciałam opowiedzieć na płótnie.
Mhm.
A one takie troszeczkę niesamowite. Możemy się nawet tam doszukać pewnych...
Takie kosmiczne trochę, no.
Właśnie.
Też takie opinie na wernisażu słyszałam. Niektórzy widzieli, faktycznie dopatrywali się realistycznych rzeczy z natury, horyzontu, fali, chmury, a inni zupełnie widzieli abstrakcyjne rzeczy. Niektórzy w ogóle nie widzieli w tym pejzażu i to jest właśnie fascynujące, że odbiór tych obrazów może być tak, tak różny.
Bo on jest bardzo wieloznaczny. No, mamy tytuł. Pani nam podpowiada troszeczkę tym tytułem sposób odczytania.
No tak, tak. <laughs>
Odwołuje się pani jednak do tego pejzażu z wodą w tle, z wodą jako głównym bohaterem, prawda? Więc troszeczkę daje nam pani podpowiedź, więc idziemy trochę za tytułem, za, za pani myślą, ale potem to już jest kwestia też naszej widzów wyobraźni, która wcale nie musi się, <laughs> właśnie, która wcale się nie musi pokrywać z tym, co artysta namalował i co myślał sobie malując, bo może nie o to chodzi przecież w sztuce.
Tak, wyobraźni i, i uczuć. No tak myślę. Mnie na początku cyklu fascynowała faktycznie tylko przyroda i dawała mi spokój, a potem w moim życiu był taki faktycznie moment otchłani i takiej czarnej dziury i też może ta kolorystyka i te obrazy są takie trochę dramatyczne i takie może trochę smutne, ale potem powstały kolejne, kolejne, których właśnie pojawia się ta smuga światła, więc myślę, że widz spacerując po tych obrazach, to też znajdzie coś swojego takiego, co w danym momencie jemu towarzyszy, bądź kiedyś się zdarzył z jakąś sytuacją swojej własnej otchłani.
Polecam Państwu gorąco ten spacer po wystawie. Wystawa obrazów Magdaleny Nałęcz Otchłań prezentowana jest w świetlicy Stanisława Wyspiańskiego w Pałacu Sztuki. Polecam, naszym gościem była Magdalena Nałęcz. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.